Dobra, ruszamy. W dolnym lewym rogu Piotr Spirit Walukiewicz, Starlight Twinkle, polski Terran, a w drugim narożniku, w niebieskim, elegancko, bo to jest kolor Teamu Liquid, Mana, Grzegorz Komincz, dwóch Polaków ze sobą walczy. No wiadomo, niestety jeden nie awansuje, ale ten, który awansuje, to już dojdzie do półfinału i tam już jest właśnie te $50 i fajnie, fajnie. Przy okazji zobaczymy któregoś z naszych właśnie graczy już w tej całkiem fajnej, dalekiej fazie. Mana pokonał Spatsa, pamiętam, że to całkiem szybko się stało, taki niemiecki Protoss. Spirit pokonał również niemieckiego Protossa Foriumego. No i teraz trzeba ustalić, kto idzie dalej nas reprezentować. <laughs> Mem się podoba. Czasami będę jakieś memy wyświetlać dla odmiany, nie? Drabinkę drabinką, ale można coś tam sobie może popatrzeć. Jak macie jakieś memy, możecie na Discorda wrzucać, wykrzyknik Discord, tam jest kanał memy i heheszki. Tam są również memy, nawet takie ten, <laughs> no, skrajne. Tutaj takie bardziej, no, na streama. Kurczę, myślałem, że się niewiele wydarzy na początku, a Mana już zaczyna z grubej rury. Proxy Stargate będzie chyba. No nie, no na pewno Stargate, bo co innego. Mana lubił Proxy Stargate grywać. <laughs> Arkal 1 to żart był z tym memem. Od tego są memy. Dobra, no to lecimy. Feniks albo jakaś Oracle, albo coś na wzór. Adeptka na pewno zobaczy mariny polujące. Mógł przeskoczyć w sumie Mana, ale uznał, że woli jednak nie. Ciekawe, nie? Że znowu taka wczesna presja Spirita, ale tym razem jednak nie robi tego samego zagrania, co na niemieckiego Protossa. Nie zobaczymy po raz trzeci, czy tam nawet czwarty już tego otwarcia. Spirit to zawsze przez te wczesne fazy Open Cupa lubi tak jednym susem, jednym ruchem konika szachowego, nie? Tak aby szybciej, aby szybciej. No ale jak jest dużo lepszy od niektórych rywali, to tak można. Ej, tutaj też wyszło świetnie Spiritowi. Dwie adeptki za trzy mariny na pewno się opłacało. Mana jak szybko barykadować. A, nie zdążył się zabarykadować. Chociaż jest adeptka, nie? Mana, ej, Mana...
Mana, mana. Jaki warcraftowy surround to otoczenie, nie? Jako okrążył, nieźle. No jakby teraz wleciał w tę minę, mimo że wie o niej. O nie, o nie, mana, mana, ja cię błagam. Nie, dobra, już myślałem, że mina się Ty, najlepsze jest to, że gdyby Spirit zaczął zakopywać minę, możliwe, że ona by rozwaliła to Oracle. I dlaczego adeptka nie broniła, nie? Tak dużo pytań bez odpowiedzi w tej grze jest. Jak oni tu grają? O co chodzi? Druga Oracle. Spirit... No, nie ma tutaj żadnej miny, ale Mana może się i tak boi, że gdzieś jakaś jest schowana i jej nie widzi. Jest nieźle. Jest niezłe kino. Polaka tutaj próbuje sprytnie podejść. 10 robotników różnicy. Teraz, o, dobre wykopanie miny jednej i drugiej. Ładne mikro, ale żeby tutaj Mana się nie przejechał. Mana chciał wymusić wystrzał miny na probę, która by z kolei stała koło Marinów i koło Medivaka, żeby jednostki terańskie też oberwały. Fajnie, kombinują. Obie Oracle Many cały czas przy życiu. Przylatują teraz, żeby pomóc. Spirit celuje po probach. No i w sumie obronione, ale jednak nie też takim zerowym kosztem. Proby nie pracowały przez chwilę, dłuższą nawet chwilę. 6 straconych. Tutaj w ogóle rally pointa nie ma mama? Mana? Jak? Jak to jest możliwe, że ten Nexus nie ma rally pointa? Mana go musiał zresetować jakoś, no. <laughs> Co jest? Proby z Nexusa nie jadą do wydobycia i Mana nadal tego nie skorygował, także nie wiem, o co za bardzo chodzi. Ale się uspokoiło. Mana oczywiście kombinuje, jak tutaj zaatakować, żeby coś zrobić. O, może to faktycznie Dark Templary będą wybawieniem dla Many, bo teraz mam wrażenie, jakby jednak lekkie prowadzenie miał Spirit.
Patrząc na ogólne zaopatrzenie, na to, że już leci trzecia baza Terrana, wydaje mi się, że też oczywiście sytuacja Many nie jest może taka krytyczna. No to jest świetne, to jest w ogóle mega mądre, co robi teraz Grzegorz. Blokuje zajęcie trzeciej bazy, obija też tego orbitala i to, kto wie, może wymusi jakieś błędy nawet ciekawe. Za chwileczkę. Spirit nie może łatwo przejąć kolejnej bazy, bo też nie ma Stimpaka. Ej, to Mana może i nawet, a dzięki temu jednemu prostemu trikowi wychodzi na prowadzenie. Okej. No tak, tutaj to się Spirit musi <laughs> teraz nagle zacząć chyba dużo mocniej spinać. Jest tu red, także Dark Templary nie będą stanowiły za dużego problemu. Mana powinien już, no właśnie, bo dokładnie, myśleć nad zmianą technologii albo na kolosy, może na Storma, chyba że chce uskuteczniać te próby z Charge Immortal Archon jakimś. Też tak kiedyś próbowali Protosi na Terrana, nawet to dzisiaj się zdarza. Niby nic się nie dzieje. Ale widać, że jednak nagle przejmuje inicjatywę Spirit. Szczerze mówiąc, nie wiem, kiedy to się stało, że nagle 20 punktów zaopatrzenia Spirit ma więcej jak szli, jak równy z równym. Ale jedno jest pewne, Mana musi niesamowicie uważać na dropa i <laughs> jednocześnie uważać na atak od przodu, który też taki całkiem liczny będzie. Dark Templary nie rozwalały przed chwilą SCV na jedno uderzenie, bo jest +1 do pancerza i z niego też korzystają SCV. Nie korzystają z ulepszenia do ataku, ale pancerz przejmą z chęcią, no i dzięki temu Dark Templary, o teraz już jest +1, to już teraz ten pancerz BSCVC nie pomógł. Dark Templar fajnie, jak ładnie tego Siege Tanka szybciej tak rozmiękczył i teraz kula. Oj, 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 dobra, ta kula nie była najlepsza. W zasadzie to jest miazga z Protossa. Kiedy, jak to nagle Spirit zrobił? Do tej pory nie potrafił tak dobrze takiej masy szybko nagle nie wiadomo z czego, nie wiadomo jak zbudować, a teraz i mikro, i makro, no może po prostu się bardziej przyłożył, bo nie gra na <laughs> Foriumela czy Mindela, tylko na Manę. No, Spirit prowadzi 1-0. Myślałem, że naprawdę Mana się tutaj świetnie trzyma, tylko może trochę za późno jednak te robo. Może za późno drugie robo.
No to ruszamy. No, możemy się cieszyć, bo wygrał Polak. Teraz zobaczymy, czy Mana go dogoni. Wygrał Polak, przegrał Polak. Gdzie jest opór? No, opór się skończył, jak ten Disruptor nic nie zrobił, plus może po prostu trochę za daleko wyszedł Mana. Może też tak wyszedł daleko w obawie przed tym, że jeżeli by szybciej odpuścił, to Spirit by poleciał do jego pierwszej bazy, bo zawsze jest to niebezpieczeństwo, jak no, na chwilę odejdziemy od Terrana, że nagle zapakuje wszystkie jednostki do medivaków i poleci nam do pierwszej bazy. Ale no, tak bywa. Mana jak sprawdza już okolice bazy. Pamiętajmy, że na tej mapie na Gresvan Spirit no, dwa mecze temu zagrał proxy koszary, Starporta, fabrykę też oczywiście na proxy zbudował, wszystko proxy. No i szybko zakończył, więc może dlatego Mana tak pokrętnie tutaj pojechał swoją probą. Posprawdzał trochę różnych lokalizacji, ale tak naprawdę Spirit ponownie buduje wszystko u siebie. No tak sądzę, że może tutaj Spirit trochę poważniej traktować Grzegorza. Swoją drogą, to było chyba tydzień albo dwa temu, nie wiem, czy pamiętacie, ale Mana grał na Kelazura to chyba było. W każdym razie grał na Terrana i pamiętam, że grał same Stalkery i tak się dziwiłem, dlaczego on gra same Stalkery i same Stalkery i same Stalkery. I odpowiedź nawiedziła nas w miarę szybko i sprawnie. Otóż Mana robił sobie wyzwanie i grał w turnieju po prostu same Stalkery. I to był taki jego mały challenge i sobie jeszcze to na YouTube'a wrzucił oczywiście. Takie wyzwanko na luzie. Ja się tak nie mogłem nadziwić, po co mu tyle Stalkerów cały czas? Siema, chciałem na Prima Aprilis zrobić żart, że wyjechałem z tunelu, ale <laughs> nawet to się nie udało. Witamy, Karton. Witamy, witamy. Apka mówisz, że cały czas powstaje. <laughs> Jest dużo procesu myślowego i projektowego. Witamy, witamy. Może na Stormgate'a wyjdzie. Albo na Dreamhacka, nie? Co będzie w czerwcu. Albo na tego, co będzie w maju, bo w maju będzie edycja już ta online'owa, europejska. Byłoby fajnie, ale to wiadomo. <laughs> Sam zacząłeś z tym tunelem. Dobrze. Ale wiesz, że to się w końcu stanie. Reaper za probę. No ten Reaper to aż dziwne, że padł. To się nie powinno zdarzyć. Po prostu dobry zawodnik zawsze, no prawie, właśnie, prawie zawsze ucieknie przed adeptką. Tak, grafika z Fakesforge, dokładnie. A tak przez chwilę nawet miałem takie, O co chodzi? Czemu o tym nie słyszałem? A to sprzed 3 dni ten fake, tak. O, super nowy subek, doskonale. Dziękuję bardzo, Hatillus.
Swoją drogą chyba Honi dzisiaj pisał, witamy oczywiście. Honi pisał, że ogląda na 60-calowym jakimś tam telewizorze chyba. I tak sobie myślałem ostatnio, żeby może zwiększyć jakość, bo chyba da się to zrobić, tylko to pomyślimy, jak się pojawią nowe dostępne jakieś sprzęty. Ostatnio się trochę tam uczyłem o wideo i zapisywaniu wideo. I dałoby się zrobić 1440p na YouTube'a, tylko kurczę. Jak robiłem testy porównawcze, to Full HD wychodziło lepiej niż 1440p, bo tutaj mam natywnie Full HD na tym monitorze i chyba trzeba by ulepszyć i monitor. A, kartę przechwytującą to w sumie nawet nie wiem. Plus może ten drugi komputer, no zobaczymy. Chodzą mi po głowie takie dziwne rzeczy czasami. Większą, lepszą jakość, skoro ludzie oglądają na takich właśnie jakichś większych telewizorach. Ale to na streamach niestety trzeba czekać cały czas na AV1. W sumie tak, może lepiej poczekać na AV1 jeszcze. Na Twitchu, żeby to działało. O! No dobra, już myślałem, że będzie gorzej. <laughs> Tak, Mana to lubi czasami zaryzykować, ale nie rozumiem, czemu jednej proby nie zaznaczył i nie odciągnął. Znaczy rozumiem, że może myślał, że te... O, Medivac padł. Myślałem, że może myślał, że proby już będą wystarczająco szybko poza zasięgiem miny. Ale nie były. Także tutaj może po prostu zła kalkulacja, ale też bym pomyślał, że proby zdążą odjechać, zanim mina uderzy. Więc pewnie zrobiłbym dokładnie ten sam błąd co Mana, ale dało się zaznaczyć tę jedną probę i ją po prostu wysłać w inne miejsce, tę probę, którą namierzała mina, bo to da się zobaczyć. O wow, jakie wejście Many w Siege Tanka, fajnie. Jest drugi Siege Tank. Wbiega tutaj Grzegorz. Kurczę, ej, on go zniszczył. Przecież on mu rozwalił dwa tanki. <laughs> Jak przeskoczył przez płot i obalił Terrana. Grzegorz Mana. Tak z niczego trochę to się wszystko stało, nie? No ale co, no już tutaj są prawie same... A nie, to jest jeszcze parę marinów po prawej stronie, ale generalnie no tutaj prawie nic nie ma już Spirit. Nie ma nic. Tam jest jeszcze kontra Ravenem, no ale co to dwie proby, czy cztery rozwali? O wow. No zaskakujące zakończenie. Bardzo zaskakujące, <laughs> dziko grają. Hatilus, bardzo dziękuję twoje zdrówko. Na 55 calach jest bardzo dobrze. Aha, czyli znaczy no mam nadzieję, że jest akceptowalnie cały czas, nie? Czy na YouTubie, czy na streamku. Ale wchodzą, że tak powiem, nowe standardy powolutku. Tak zwane, tam kodek chyba to się mówi na to, AV1 i on będzie dawać jeszcze lepszą jakość przy nawet takiej samej albo mniejszej liczbie ilości danych. Bardziej liczbie danych. Więc no.
Jeszcze sobie podbijemy. Twoje filmiki na YouTube na 86 calach nie da się oglądać. Potrzebujemy 4K, bliźniak. Kurczę, 4K. Dałoby się to, wiesz? Tylko musiałbym mieć pewnie 4090 RTX, bo on chyba jako jedyny ma to kodowanie AV1 chyba. Także to by trochę kosztowało. Ale jest to możliwe. Zastanawiam się, jakby było, bo niektórzy nawet polecają upscale robić Full HD do 1440p pod YouTube'a, bo wtedy więcej bitrate, więcej danych można. Jakieś są takie dziwne rzeczy, ale jak ja porównywałem jakość, to u mnie moim zdaniem dużo lepiej wygląda Full HD niż 1440p, które jest tak naprawdę Full HD, tylko upscalowane. No nie wiem. Takie to dziwne rzeczy są. Ale 4K, no to na streamie to niestety się nie zdarzy, bo Twitch. Na streamie się zdarzy 1440p, jak wejdą te rzeczy i no jeszcze trzeba będzie no, włożyć hajs w jakąś kartę graficzną, może nawet cały komputer, żeby to się udało, ale możliwe, że w to pójdziemy. Natomiast no ciekawe, czy dałoby się tak zrobić, żeby zapisywało się w 4K, streamowało 1440p i czy to wszystko, że tak powiem, no będzie w stanie to robić, ale jest to chyba możliwe. Dobra. Dobrze będzie od 4 lat na 55, doskonale. Dobra, siema bliźniak, siema wszystkim, witam bardzo mocno i zaczynamy już oczywiście drugą mapę. Skończyliśmy szybko, więc zobaczymy, czy i trzecia będzie podobna. Dragon Scale, Spirit w górnym lewym, Mana w dolnym prawym narożniku. No, Mana naprawdę tutaj oszukał <laughs> przeznaczenie tym blinkiem. Ale pięknie wyszło, no w zasadzie perfekcyjnie. Blink w siege tanka, potem drugi, potem już w zasadzie niewiele innych jednostek miał Spirit. W zasadzie idealnie się to ułożyło dla Many. Także ten, kto wygra, ten awansuje do półfinału turnieju ESL Open Cup. Kropka zniszczona. Jest wystarczająco, ale ja już widzę na 34 calach w 2K, delikatne szumy. No właśnie to tak jakby, no bo 2K to jest 1440p, nie? Więc właśnie na to będziemy <laughs> suntiem przechodzić. Nie wiem, czy to ile to zajmie, czy rok, <laughs> czy pół roku. Kwestia jest jeszcze sporna. To jakby od Twitcha wszystko zależy, czy wprowadzą ten standard troszeczkę. Znaczy w sumie mógłbym po prostu streamować w tej jakości co teraz, a na YouTube'a jeszcze wrzucać wyższą dzięki temu, ale no chciałbym, żeby jedno i drugie poszło, zostało ulepszone. Czy my też będziemy potrzebować to AV1? <laughs> Znaczy, no coraz więcej sprzętów już ma dekodowanie AV1, więc raczej na luzie to już, jak ja to zacznę robić, to już raczej każdy będzie to mógł odbierać. Chyba to będzie działać.
Oho, dekodowanie jest dopiero... A nie, to może jeszcze trochę zająć. Tylko pytanie dekodowanie i encodowanie, bo ja muszę najpierw zrobić encode, czyli zakodować to tak jakby, nie? Niektóre chyba mogą tylko dekodować, a inne mogą i dekodować, i encodować. I to trochę też dużo wymaga. Tak naprawdę jesteś piękny w każdej rozdzielczości. <laughs> Dziękuję bardzo. Dobrze. Czy można aktualizować wynik? No pewnie, że tak. Proszę bardzo. 31 do 1 dla Spirita. <laughs> Opcja terańska jest mocna, ale teraz wjeżdża mój wewnętrzny protoss i robimy 41 do 31. Pięknie. Usiądźcie dalej od monitora telewizora i nie będzie widać pikseli, Full HD będzie <laughs> wyglądać elegancko. Tak, pomaga też zwiększenie dystansu, ale wtedy czasami nie widać niektórych detali, nie? No, schodzi po głowie jakiś upgrade, bo jednak tak cały czas jest to Full HD i Full HD. Znaczy ono wystarcza moim zdaniem, ale jeszcze troszeczkę lepiej mogłoby być, nie? No bo niektórzy właśnie mają takie większe ekrany. Bliźniak to w ogóle ma większy ekran niż Hollywood, mam wrażenie. Albo prawie. <laughs> Hollywood 150 kg żywej wagi, jakby ktoś nie wiedział. Ale on jest gladiatorem. No dobra, my tu gadu gadu, a na razie Mana był w stanie wyciągnąć dwie SCV. Żadnej jakiejś realnej kontry tutaj jeszcze nie ma. Spirit siedzi w bazie. No, ciekawego builda robi Spirit jak na niego, to w sumie rzadkość, nie? Fabryka stosunkowo późna, Starport też. Bardziej takie dwa raksy. Ciekawe, bardzo ciekawe w sumie. Nie znałem Spirita z tej strony, ale może się boi po prostu, że byłaby powtórka z tego Blinkstalkerowego zagrania, a tu Mana nie. Mimo że mapa dobra do Blinkstalkerów, to wolał zagrać Oracle. Są już turety w każdej linii mineralnej. A nie wiem, czy podzielam wybór maruderów. A w sumie to Spirit nie zrobił żadnego zwiadu, to... Ale dalej robi marudery, mimo że wie, że to jest Stargate. Idź na Kick.com. Lesker, to by było bardzo krótkowzroczne moim zdaniem. Mogę się rozwinąć trochę w przerwie, ale nie wiem, czy będę wszystko pamiętał, co bym chciał powiedzieć.
Dobra, w końcu Spirit wychodzi, więc będzie za chwileczkę oczywiście próbował namierzać zapewne stalkery, jak się uda. No jeszcze jakiś Revelation na Medivaki też jest spoko. Jak najbardziej. Na wszelki wypadek, gdyby Spirit nagle poleciał do pierwszej bazy Mana, ale Spirit latać nie będzie, Spirit biegnie. No i oczywiście jak się dobrał do tego Immortala i teraz Sentry powinna... Jak to wolno ta Sentry padła, nie? Super, super bateria, synu! Jest super! O, jaka dobra zabawa dla Protossa. Rozwali mu tego Medivaka. O kurczę. Grzegorz Mana gra wygrana, ale jaka nadwyżka. Przez chwileczkę nie patrzył, bo chyba sam był zdziwiony, jak dobrze idzie ta bitwa, no. Spirit źle oszacował. Hej, w trakcie bitwy już było +1? No chyba musiało być. Ale niesamowite, no. Guardian Shield tutaj pięknie pomógł. Opłaciło się stracić tego Immortala w ogóle. <laughs> Tutaj Spirit z tej paniki aż wysłał dwójkę SCV. No i teraz już panika gaming, nie? Nagle jest dużo Protossa, nagle jest dużo wszystkiego, czego na pewno nie chce Spirit teraz spotkać. <laughs> Mana tu wchodzi? O wow. Ale jest mega ładnie zagrane. Oracle ściągnęły jednostki do pierwszej bazy Terrana i teraz w tej drugiej bazie można przeszkadzać. Może rozwali mu ten Command Center. Tutaj oczywiście Force Field. Trzeba by przerzucić jednostki Medivakiem z pierwszej bazy do drugiej, chociaż jeszcze mają zasięg do niektórych adeptek. O, mina, mina, mina. Nie, mina nie odpaliła. Atakuj bazę po prostu, Mana. Chociaż teraz to jest ta pewna niepewność. SCV naprawiają, no i Mana chyba mądrze używa recalla. No może trochę za bardzo go poniosło, kurczę, myślałem, że może dało się tę bazę rozwalić, ale w takim razie nie powinien głęboko tutaj wchodzić, bo stracił niepotrzebnie trochę jednostek z rampy. Wystarczyło, żeby tutaj stał i niszczył powoli ten Command Center Orbital, bo on tutaj raczej był w takim poszukiwaniu darmowych obrażeń. Co robią te SCV? Aha. Poszły na fajeczkę ewidentnie. I się przeciągnęło. No Spirit coś źle kliknął. Pięknie. Ja tak chwalę Protossa, chwalę, no i to się musiało tak skończyć. <laughs> Mój Boże. <laughs> Ale mu łapę walnął takiego ojcowskiego Spirit. Ajajajajajajaj. No nie, no to już teraz, to już dobrze to już było chyba. I chyba drop do pierwszej bazy się zapowiada. Ale mamy zwroty akcji.
Kurczę, jak ładnie celuje po tych Feniksach, Marinami nawet Piotr. A, chociaż teraz trochę potracił. Są pewne niedociągnięcia w tej kontroli, wiadomo. Ale generalnie Spirit jest w dobrej kondycji. Jeszcze chwilowa przewaga w ulepszeniach. Myślałem, że tutaj jeszcze coś padło. Ale dobra, zobaczmy, jak podejdzie, jak walnie. Te miny jeszcze z dropa tutaj dwie zakopane zostały, są też kolejne. No Mana robi co może, ale i tak te miny niektóre przyjął na klatę. A słyszałem o tej RTX Video Super Resolution, że poprawia obraz tak jakby, no. Trochę to dużo energii też zużywa. Ale słyszałem o tym. Templar Archive zagrany, Szarcza zagrana. +2 do ataku. Kompletny brak defensywy przed warpizmem i zelotami, jeżeli chodzi o Spirita. Ale jest w sumie niedaleko, więc tak, niby brak obrony, ale jednak jest dobra obrona. <laughs> Jeszcze nie było szarży, <laughs> co? Jak wyrzucił tego zelota, taka masz, bierz. Ale jaki ładny timing na trzecią bazę. Tylko że ładny też jest timing Spirita na trzecią bazę. A, recall many, ale niestety Nexus nie do uratowania chyba, chociaż. O, jaka mina! I ona uderzyła w Stalkera. I kolon zniszczony. A, no i dziury nie zrobił, ale krew wypił Spirit. Mana tutaj mocno teraz będzie musiał się starać, żeby to jakoś odbić. Kurczę, nie wiem. Nexus w dolnym lewym rogu. W ogóle widziałem też High Templary, a Storm jakiś późny. Już mają energię na Storma. Spirit tutaj rzucił skana na zasadzie, jak bardzo jest źle. Ale tam nawet nie ma ekspansji, dwie proby padły. A, od tych min tutaj jeszcze, które zostały po ataku. Kilku zelocików. Tak, żeby trochę bardziej kupować czas, no ale ma pecha Mana, bo akurat terran jest jeszcze w bazie. No i teraz zaraz w bazie no, przestanie być. Miny wyczyszczone, Spirit wychodzi środkiem mapy, mam doskonałą kompozycję, ulepszenia poprawne, nawet mam lepsze niż Protoss oczywiście. Więcej jednostek, kompozycyjnie wygląda to świetnie, tyle MP, Wikingi, jeszcze nie ma Storma, EMP oczywiście na High Templary.
Jazga. To będzie raczej szybkie. 10 sekund do Storma. No dobra, chyba że te Stormy będą trafiać. Ma 4 w tym momencie mana. I EMP czy nie EMP? Rzuci... Oj, Spirit nie rzucił. O dobra, dopiero teraz, czyli z 4 Stormów poszły 2. O, teraz jeszcze jeden. A, bo w drugiej bazie są High Templary jeszcze 2. No ale i tak. Masa. I jednak Spirit wygrywa. GG well played, powiedział Mana. No cóż, ten jeden drop z minami, nie? To 17 probek, które padło na godzinie 6. Gdyby nie to. Gdyby może też Mana tak głęboko nie wszedł do naturala Terrana. Ogólnie ruch był dobry, tylko za bardzo. Za głęboko troszeczkę, nie? Bliski meczyk Polaków. No ciekawy taki. Wyjątkowy na swój sposób na pewno. Dobra, czyli co? Spirit awansował do półfinału. Zaraz zobaczymy, czy się już trafił rywal. O nie, do rywala to daleko. Jeszcze chwila na pewno. No dobra, mamy Polaka w półfinale. W górnym półfinale będzie Max Pax i Hero Marine, także doskonale. A Spirit się zmierzy albo na Skillosa, albo na Showtime, albo na Diska.